Atmosfera niekończących się konfliktów, nieporozumień, nienawiści sieje spustoszenie psychiczne. Chaos i demoralizacja przybrały rozmiany klęski.
Na początku była wojna, strach, a potem wirus, strach.
Całe miasto ogarnęła panika, a tysiące ludzi wyległo na ulice.
Coś nie tak? Obleciał cię strach? Potrzebny rap, który robi z mózgu siekier.
Proszę Państwa, przerywamy nasz program. Obiekt wszedł na orbitę wokół Ziemi. Oddzieliło się od niego kilkadziesiąt mniejszych. Powinny wejść w naszą atmosferę za mniej więcej.
Oni już są. Dostawca U F O.
Ludzkość to choroba, rak toczący tę planetę. Zaraza. A my stanowimy lek, lek.